Siemano mordy, z tej strony Papryk, czyli z kanału Elitarni Pirotechnicy. Dokładnie, tu jest nasz kanał za mną. Słuchajcie, już niedługo wznowimy nagrywki na nasz kanał Elitarni Pirotechnicy. Już niedługo, myślę, że od września na pewno już będziemy nagrywać. Dużo kontentu, dużo testów, petard, wyrzutni, fontan i dużo różnych innych rzeczy. Mamy nadzieję, że na nas czekacie. Była długa przerwa, ale już niedługo wracamy. Więc jak możecie zauważyć, mamy już zaraz wrzesień, październik, listopad i wyczekiwany grudzień. Jeszcze troszkę i będziemy już świętować Sylwestra tak naprawdę, nie? Nie no, żartuję, jeszcze nie. Ale widzowie, to jest taka krótka zapowiedź, że już niedługo możecie spodziewać się filmów na naszym właśnie kanale. Więc do zobaczenia i teraz krótkie urywki, co działo się rok temu. Trzymajcie się i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, siemano!
Zdradzę również, że w tym roku będzie super ważna rzecz, więc wyczekujcie i zostawcie suba. Dzięki!